Dzień dobry. Dzisiaj opowiem o książce amerykańskiej autorki Gilly MacMillan, która napisała książkę pod tytułem Niania. No już sama okładka sugeruje, że jest to jakiś chyba kryminał, ewentualnie bardzo, bardzo mroczna rzecz. No rzeczywiście może to być kryminał, ponieważ pojawia się nieboszczyk, później następny, ale ja bym ją zakwalifikowała do takich książek troszeczkę psychologicznych, socjologicznych. No i oczywiście gdzieś w tle ten kryminał się też pojawia. Dlaczego kryminał? Ponieważ w pewnym momencie jedna z bohaterek znajduje w jeziorze czaszkę ludzką. No i wokół tej właśnie historii cała rzecz się toczy, ponieważ są policjanci, jest dochodzenie. Ale mnie tak zaintrygowała jedna rzecz, ponieważ są trzy pokolenia kobiet. Jest babcia, no dosyć bogata angielska arystokratka, do której przyjeżdża z Ameryki córka razem z wnuczką. Między matką a córką jest jakiś ogromny konflikt, który zostaje wyjaśniony później w poszczególnych etapach czytania książki. I nam się wydaje, że rzeczywiście nasza sympatia bardziej idzie w kierunku tej głównej bohaterki, tej córki oraz jej niani, ponieważ tak naprawdę ta Jocelyn czuje, że jej matką, taką duchową, była niania, która się nią wspaniale opiekowała, była taka czuła, miła. A mama to była taką mamą na pokaz, nie pozwalała nawet do siebie powiedzieć mamo, mamusiu, trzeba było mówić matko. Ale tak sobie czytam, czytam i widzę, że chyba to ma drugie dno. Bo nie zawsze dobro, jak wiemy, jest takim prawdziwym i do końca dobrym. Czasami ktoś się podszywa pod bycie dobrym, a jeżeli jest bardzo sprytny, to mu się przez wiele lat udaje. No w każdym razie w pewnym momencie dziewczynka ma 7 lat, niania znika bezpowrotnie. Mama i ojciec twierdzą, że to jest wina na pewno tej Jocelyn, że była takim wstrętnym bachorem i dlatego sobie niania poszła. Przez te 30 kolejnych lat główna bohaterka nie do końca wierzy, że to była jej wina. A co jest ciekawe, że po tych 30 latach niania się pojawia z powrotem w tej posiadłości i postanawia znowu zamieszkać razem z całą rodzinką. No ojca już nie ma, są trzy kobiety. Jak ta zagmatwana historia będzie się rozwijać, gdzie tu leży prawda, no to tylko wtedy się dowiemy, kiedy przeczytamy książkę. Książka jest napisana lekko, nie jest to jakiś bardzo ponury kryminał. Nie, dobrze się ją czyta, właśnie tak popołudniami w te nasze pochmurne listopadowe dni. Zapraszam jeszcze raz. Książka pod tytułem Niania.